Siema, z tej strony Miki dwa sześćset. Dzisiaj wam pokażę, yy, jak zrobić pieniądze. To znaczy nie do końca zarobić pieniądze, bo to jest taka aplikacja do gry Counter-Strike Global Offensive, że tam sobie po prostu skiny ten możecie codziennie odebrać bonus. Ja już dzisiaj odebrałem niestety. Abym wam pokazał, jak to się robi. Tutaj po prostu klikacie taki guzik i właśnie odbieracie ten bonus i jak będziecie mieli y, sześćdziesiąt dziewięć tych punktów, to wtedy możecie otworzyć tą skrzynkę Cheap Win Case. No. Są też inne skrzynki, jakby ktoś chciał, komuś chciało się więcej zbierać tego wszystkiego. No i to jest właśnie, tak pomyślałem, że tą aplikację też wam pokażę. Ona, mm, w niej nie musicie w ogóle ten, w niej nie musicie w ogóle, w ogóle, w ogóle, jak to się nazywa? W ogóle nic wpłacać, to jest najlepsze. Nie musicie wpłacać tutaj żadnych pieniędzy, żeby móc je, żeby móc wypłacić te skiny. No bo te skiny kosztują trochę, więc pomyślałem, że wam to pokażę, bo no to też są takie jakby pieniądze. No tutaj możecie zobaczyć teraz moje dwa skiny, które z tej aplikacji już odebrałem. Ona jest sprawdzona, wypłaca na Steama normalnie, jak podacie trade linka. Właśnie takie dwa skiny wydropiłem, U M P takie i takiego P dwieście pięćdziesiąt. No. Więc to jest taka aplikacja. Link będziecie mieli w opisie, jakbyście chcieli sobie ją zainstalować i sprawdzić. Na początek y, macie chyba dwadzieścia tych punktów. Jak wpiszecie jeszcze mój kod, to będziecie chyba dodatkowe trzydzieści mieli, jeśli dobrze pamiętam. Albo dostajecie trzydzieści, a za mój kod dwadzieścia, nie pamiętam dokładnie, ale coś takiego. Podam wam ten kod też w opisie. No, jest sprawdzona aplikacja. I co ja wam mogę więcej powiedzieć? Jakbym miał punkty, to bym otworzył skrzynkę i wam pokazał. Tutaj też są takie giveawaye za takie bilety. Yy, te bilety się zdobywa, bo te punkty nie tylko można, że codziennie ten. Są jeszcze yy, offerwalle tak zwane. I tam możecie zdobywać właśnie te rzeczy i za każde dziesięć coinów zdobytych z tych offerwalli macie jednego pasa i właśnie wtedy te, te bileciki możecie wymieniać, możecie y, brać y, udział w giveawayach za te bileciki. Im więcej bilecików dacie, tym większą szansę macie, że wygracie tego skina. No, to chyba wszystko. Mm. O, tu możecie zobaczyć moje te rzeczy, które... O, referral code bonus. Daje dwadzieścia punktów. No. To za mój kod dostaniecie dwadzieścia dodatkowych punktów.
I będziecie musieli tylko, nie wiem, parę dni, z trzy dni chyba, albo ileś, zależy, bo tutaj codziennie nie odbieracie po jednym punkcie czy coś, tylko po parę, na przykład w pierwszym dniu jest jeden, a potem są trzy i tak dalej. To się zwiększa jakoś dziwnie, czasami daje więcej, czasami mniej, więc to zależy chyba od farta, jakiego macie, ile punktów dostaniecie. No. No i to chyba wszystko w tej aplikacji mogę wam pokazać. Mogę wam pokazać, jakie są skiny. Jest Glock, U S P, Scar dwadzieścia, M P dziewięć, A U G, S G, C Z, K P dziewięćdziesiąt. No i takie różne są. Nawet jest A K Neon Revolution, albo A W P Fever Dream. Decimator nawet jest. No. W tej najtańszej skrzynce, nie? Więc nawet spoko. Taki sposób, jeśli gracie w tą grę albo jakoś chcecie sobie dorobić. No i to wszystko na dziś. Siema.